Z siedziby Superligi w Warszawie witają się z Państwem bardzo serdecznie doktor Bartek Słowiński
Dzień dobry, witam serdecznie.
i Iwona Niedźwiedź. Wielkimi krokami zbliża się czwarta edycja S M S Cup, a to oznacza, że już za chwilę rozpoczniemy losowanie i poznamy pary w turnieju, który odbędzie się za już niespełna dwa tygodnie. W tej edycji po raz pierwszy będziemy mieć zagranicznego gościa. W pierwszych dwóch rywalizowaliśmy w polskim, w pierwszych trzech, przepraszam, rywalizowaliśmy w polskim zestawieniu. Dzisiaj możemy powiedzieć, że w końcu się udało.
E, tak, od, założenie od początku było takie, żeby w turnieju uczestniczyła drużyna zagraniczna, żeby był to mocny, mocny rywal z zagranicy. E, znalezienie takiego rywala nie jest łatwe z uwagi na fakt, że e, turniej S M S Cup zawsze odbywa się przy okazji meczu P G N I G Superligi pomiędzy drużynami z Kielc i Płocka, więc jest to, jest to w miarę sztywny termin. W tym roku mieliśmy w czym wybierać. Ostatecznie jest to mocny rywal z Czech, reprezentacja do lat osiemnastu, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni i mamy nadzieję, że będziemy tą współpracę rozwijać.
Bartek, czwarta edycja będzie oznaczać również zmiany. Po raz pierwszy dwóch uczestników, dwie drużyny turnieju S M S Cup będą rozstawione. Kto będzie rozstawiony i dlaczego będzie rozstawiony?
Zgadza się. Rozstawi-, rozstawiona zostanie drużyna, w zasadzie trzykrotny triumfator tego turnieju, drużyna S M S Z P R P Kielce oraz nasz gość, czyli drużyna reprezentacji Czech do lat osiemnastu. Oczywiście chcemy, chcemy ten projekt dalej rozwijać. Rozważamy w przyszłości wydłużenie tego turnieju, wydłużenie o jeden dzień, co pozwoli nam, aby, aby mecze rozgrywane były w formule każdy z każdym. No i zastanawiamy się nad tym, tak.
Uspo- uspokajamy wszystkich, którzy mają wątpliwości co do tego rozstawienia. To nie będzie stały, to nie będzie w standardzie, po prostu w przyszłości być może zmieni się formuła i nie będzie to wyglądało tak, że wiecznie jest rozstawiony S M S Z P R P Kielce. Kolejna zmiana, bardzo mhm. proszę, chciałeś coś powiedzieć.
Nie, nie, jakby tutaj kierujemy się, kierujemy się tym, iż drużyna z Kielc jest trzykrotnym triumfatorem, więc no, mm, siłą rzeczy
Trzykrotnie, tak, trzykrotnie zwyciężyła.
Im się należy to rozstawienie na teraz, na ten moment.
Oczywiście.
Kolejna zmiana będzie ściśle powiązana z triumfatorem tej edycji, tego turnieju i tak będzie również w przyszłości. Zwycięzca majowych edycji S M S Cup będzie uczestnikiem, stanie się uczestnikiem rozgrywek Ligi Centralnej Mężczyzn. Z czego wynikają znowu te zmiany?
Mhm. Chcemy, aby nasze szkoły mistrzostwa sportowego rywalizowały z najlepszymi. Dążymy do tego, do, do stałego rozwoju. Dostrzegamy rozwój zawodników w naszych szkołach. Widzimy, że, że Liga Centralna również się rozwija i uważamy, że jest to dobry kierunek. Jest to właściwa decyzja, aby, aby najlepsza drużyna spośród trzech szkół mistrzostwa sportowego rywalizowała w Lidze Centralnej, czyli na tym bezpośrednim zapleczu P G N I G Superligi.
Tak, a trzeba powiedzieć, że projekt pod nazwą Liga Centralna był absolutnie topowy i myślę, że możemy być bardzo zadowoleni z poziomu, jaki prezentują te rozgrywki. Szanowni,
Tak, przepraszam, jeszcze tylko chciałem zaznaczyć dość ważną rzecz, wydaje się oczywistą, ale myślę, że warto o tym wspomnieć, że oczywiście uczestnictwo w Lidze Centralnej dotyczy tylko drużyny, tak, dokładnie, z, z Polski.
tylko polskich zespołów. Także, żeby było jasne, reprezentacja Czech, jeśli wygra ten majowy S M S Cup, no to oczywiście nie będzie uczestnikiem Ligi Centralnej. Spotykamy się po raz czwarty, ale po raz czwarty przypomnę, czym jest tak naprawdę S M S Cup. To jest wspólny projekt Związku Piłki Ręcznej w Polsce i Superligi i zakłada cykl turniejów z udziałem zawodników szkół Mistrzostwa Sportowego oraz zaproszonych gości. Uczestnicy rywalizują w formule Final Four, a całość jest opakowana w wysokim standardzie znanym z parkietów P G N I G Superligi. To między innymi spójna identyfikacja wizualna, bandy L E D, podłoga typu Teraflex oraz transmisja live w standardzie telewizyjnym, którą będzie można śledzić w kanałach społecznościowych P G N I G Superligi i Związku Piłki Ręcznej w Polsce. Dla wszystkich kibiców piłki ręcznej, którzy chcieliby tę czwartą edycję S M S Cup obejrzeć na żywo, wstęp jest oczywiście wolny. Zapraszamy do hali Legionów, bo w tej edycji, czwartej edycji będziemy rywalizować właśnie w Kielcach. Dzięki strategii Związku Piłki Ręcznej w Polsce dedykowanej Szkołom Mistrzostwa Sportowego polska młodzież z biegiem lat może odgrywać i mamy nadzieję, że będzie odgrywać w Europie coraz ważniejszą rolę. Już teraz w P G N I G Superlidze występuje rzesza zawodników, którzy przeszli szkolenie, którzy są absolwentami szkół Mistrzostwa Sportowego Z P R P. Bartek, w Związku Piłki Ręcznej w Polsce od wielu lat jesteś odpowiedzialny za szkolenie trenerów. Skądinąd wiem, że zagraniczny zespół, nasz gość, który wkrótce odwiedzi Kielce, ma bardzo dobry sztab szkoleniowy. Co wiemy o reprezentacji Czech?
Tak, wiemy, że jest to bardzo silny rywal.
reprezentacja Czech do lat osiemnastu. Jakby ostateczna, ostateczny skład nie jest jeszcze nam znany, natomiast wiemy, że wszyscy zawodnicy, którzy przyjadą na, na, na nasz turniej, grają w sześciu najlepszych klubach czeskiej najwyższej klasy rozgrywkowej. Są tam zawodnicy, pomimo że jest to reprezentacja do lat osiemnastu, to są tam również zawodnicy już bardzo doświadczeni w rozgrywkach, także mamy nadzieję na, na bardzo zaciętą rywalizację.
Oczywiście. Za chwilę, już za chwilę, nie będziemy Państwa trzymać dłużej w niepewności. Za chwilę wylosujemy pary czwartej edycji S M S Cup. Zanim, zanim to jednak nastąpi, oczywiście dodam, chociaż już wspominałam o tym, że ta czwarta edycja odbędzie się w Kielcach. Tradycyjnie poprzedza najważniejsze mecze w P G N I G Superlidze, czyli rywalizację klubów z Płocka i z Kielc. Wzorem formuły, którą od początku przyjęliśmy, mówiliśmy o czterech drużynach, dwie mamy rozstawione. Myślę, że śmiało możemy zaczynać. Tutaj mamy koszyk z zespołami rozstawionymi, a więc zaczniemy od tego i wylosujemy pierwszego gospodarza. Ten mecz odbędzie się dwudziestego maja, bo dwudziestego maja zainauguruje S M S Cup i o godzinie szesnastej trzydzieści.
Gospodarzem pierwszego meczu będzie drużyna S M S Z P R P Kielce.
I oczywiście drugim gospodarzem, tutaj jakiejś wielkiej niespodzianki nie ma.
Będzie nim reprezentacja Czech do lat osiemnastu.
Ten mecz z kolei zostanie rozegrany o godzinie dziewiętnastej. Już pojawia nam się grafika z uwzględnieniem zespołów gospodarzy. To wylosujmy teraz przeciwników dla S M S-u Kieleckiego i reprezentacji Czech. Zaczynamy oczywiście od S M S-u Kieleckiego.
Rywalem będzie drużyna S M S Z P R P Kwidzyn.
Zeszłoroczny finalista trzeciej edycji S M S Cup zagra dwudziestego maja o godzinie szesnastej trzydzieści z trzykrotnym triumfatorem tego turnieju. No i dopełnimy formalności, tak żeby nikt nie miał wątpliwości. O godzinie dziewiętnastej.
Zagra z reprezentacją Czech zagra drużyna Z P R P, S M S Z P R P, przepraszam, Płock.
No dobrze, znamy w takim razie już wszystko jasne. Znamy pary półfinałowe, znamy godziny meczów. Ja tylko dodam, że turniej z cyklu S M S Cup rozegramy pod patronatem prezydenta miasta Kielce. Puchar jest przechodni. Aktualnie oczywiście znajduje się w Kielcach. Być może zostanie, być może wyjedzie. Natomiast został ufundowany przez prezydentów obu miast z Kielc oraz Płocka. Dla kibiców, którzy nie będą mogli śledzić spotkań na żywo, przygotowaliśmy transmisję live ze wszystkich meczów. Też już o tym wspominałam. Zapraszam na Facebooka i YouTube'a Handball Polska oraz P G N I G Superligi. I co, Bartek, szykuje nam się przedostatni weekend majowy, iście handballowy, bo najpierw S M S Cup, później wielki finał sezonu dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego, czyli starcie pomiędzy Orlen Wisłą Płock a, przepraszam, Barlinek Industrią Kielce a Orlen Wisłą Płock. Nie pozostaje nam chyba nic innego, jak zaprosić.
Tak, zapraszamy serdecznie. My również nie możemy się doczekać tego weekendu. Także
dwudziestego, dwudziestego pierwszego maja, Hala Legionów, będzie się działo.
dziękujemy.